Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w 43. odcinku podcastu Plusy, Minusy, a witają się
Maksymilian Miros, Centrum Analiz Branżowych.
i Aleksander Klos, Forum Branżowe. Dzisiaj bardzo ciekawy temat główny, który myślę powinien zainteresować wszystkich uczestników naszego rynku, ponieważ będziemy mówić o tym, jak wygląda kwestia pozwoleń na budowę i budownictwo w Unii Europejskiej, co determinuje przyszłość i plany naszych producentów. No to może na początek generalnie spojrzenie na Unię Europejską. Jak wygląda ta dynamika pozwoleń na budowę w Unii Europejskiej w kolejnych kwartałach i latach? Jak byś to określił, Maksymilian?
Pozwól, że zacznę od tego, dlaczego to jest ważne, dlaczego warto patrzeć na te wskaźniki. To są wskaźniki, które pokazują nam, ile okien i drzwi za kilkanaście miesięcy, za półtora roku, za 2 lata będzie montowanych w Unii Europejskiej. Wydawane pozwolenia obecnie przełożą się na realizację tych budynków w najbliższych kilkunastu miesiącach i po kilkunastu miesiącach właśnie przyjdzie moment wstawiania okien, drzwi, ale także fasad, także systemów osłonowych, więc to jest taki miernik, który pokazuje nam nie to, jak całkowicie będzie wyglądała produkcja i sprzedaż stolarki w Europie w tych za kilkanaście miesięcy, bo przecież jest dużo większy segment remontowy, ale pokaże nam, jak to prawdopodobnie będzie wyglądało w nowym budownictwie, jeśli chodzi o właśnie o montaże stolarki, w tym stolarki z Polski. Jak to wygląda? No, jest pierwsze światełko w tunelu po latach bardzo słabych, po latach spadku, ponieważ takie najlepsze lata, jeśli chodzi o pozwolenia na budowę, to były lata 2022, 2021 także. Potem w 2023 roku mieliśmy duży spadek wydawanych pozwoleń, i zwłaszcza w budownictwie mieszkalnym, ale w niemieszkalnym także. I w 2024 roku także stagnację, delikatny spadek w stosunku do już słabego 2023 roku. I dwa pierwsze kwartały 2025 roku to także były spadki. W pierwszym kwartale w stosunku do pierwszego kwartału 2024 roku to był spadek o 3,2%, w drugim kwartale o 2,2%, no i wreszcie trzeci kwartał, światełko w tunelu, zobaczymy, czy to jest trwała poprawa, czy może tylko chwilowa, ale mamy wzrost o 5,6% w porównaniu do trzeciego kwartału 2024 roku. To w skali Unii Europejskiej.
Czyli druga połowa tego roku zapowiada się optymistycznie. Również tu powiedziałeś o generalnej dynamice pozwoleń na budowę 5,6% Jeżeli porównamy rok do roku trzeci kwartał. Natomiast jeżeli chodzi o, no to akurat w budynkach mieszkalnych ta statystyka jest jeszcze bardziej okazała, ponieważ pokazuje nam 13,2%.
Tak.
Wiadomo, że na całą ilość pozwoleń składają się pozwolenia w poszczególnych krajach. No i przeanalizujmy sobie może to, jak to wygląda na poszczególnych rynkach, w których jesteśmy obecni i w których sprzedajemy całkiem sporo.
Dobra, ale poruszyłeś fajny, fajny, fajny element, czyli powiedziałeś, że w budownictwie mieszkalnym to ten wzrost w trzecim kwartale jest znacznie większy, to prawda. Wzrost o 13,2%, to jest bardzo okazały wzrost. W tym samym czasie w budownictwie niemieszkalnym niestety tego ożywienia nie widzimy i mamy spadek o 1,6%, ale to jest w ogóle ciekawe, jak budownictwo mieszkalne i niemieszkalne inaczej reagowało na to, co się dzieje na rynku, w gospodarce, w inflacji, w stopach procentowych w ostatnich latach, bo o ile w przypadku budownictwa niemieszkalnego i wydawanych pozwoleń, my tutaj mówimy o dynamikach liczonej w milionach metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, na których budowę zostały wydane pozwolenia. O ile w budownictwie niemieszkalnym te dynamiki w skali Europy były niewielkie w ostatnich latach, tak w budownictwie mieszkalnym spadki były naprawdę duże. W 2023 roku to był spadek na poziomie chyba nawet ponad 20%, tak, 22,1% w stosunku do 2022 roku, ale teraz ta dynamika wzrostu i odbicie właśnie w mieszkaniówce jest większe. I przechodząc do krajów, faktycznie sprawdziliśmy, jak wyglądają te dynamiki wydawanych pozwoleń już dla budynków ogółem i mieszkalnych, i niemieszkalnych w tych krajach, w których buduje się najwięcej, a przynajmniej wydaje się najwięcej pozwoleń na budowę. A więc to są też te rynki, które są, przynajmniej większość tych rynków to są kluczowe rynki dla sprzedaży polskiej stolarki, dla eksportu polskiego. Francja, tam buduje się najwięcej. W 2024 roku we Francji wydano pozwolenia na budowę prawie 63 milionów metrów kwadratowych powierzchni użytkowej w budynkach mieszkalnych i niemieszkalnych. To był spadek o 6,7%. We Francji widzimy poprawę od początku 2025 roku, bo w pierwszym kwartale to było 5,6%, w drugim 8,4%, w trzecim 9,5%, czyli nie dość, że jest poprawa w każdym z tych trzech kwartałów, to jeszcze Ta dynamika jest coraz większa. To daje nadzieję na to, że za kilkanaście miesięcy rynek nowego budownictwa we Francji się mocno, mocno ożywi, jeśli chodzi o sprzedaż stolarki.
Tak, i to widać zarówno, widać, że te inwestycje zostały poczynione zarówno jeśli chodzi właśnie o ten segment mieszkaniowy, jak i ten segment niemieszkaniowy, czyli i inwestycje zostały poczynione zarówno w obu tych sektorach, co nie jest regułą, bo jak sobie zaraz spojrzymy jeszcze na inne kraje, to rzeczywiście nie zawsze to idzie ze sobą w parze.
W trzecim kwartale we Francji pozwolenia w budownictwie mieszkaniowym to jest plus 19%, w budownictwie niemieszkalnym plus 3,5%. Także widać też różnicę dużą między budownictwem mieszkalnym a niemieszkalnym, no ale tak jak powiedziałeś, w jednym i w drugim przypadku mamy plusy w trzecim kwartale tego roku w porównaniu do trzeciego kwartału roku poprzedniego.
Podobnie jest w Niemczech, jeżeli weźmiemy pod uwagę ten początkowy okres, porównanie 24 do 23 roku, również mieliśmy spadek o 12,4%, natomiast jeżeli już weźmiemy pod uwagę ten rok, a dokładnie trzeci kwartał, tutaj widać też odbicie w Niemczech i to nawet dwucyfrowe, ponieważ w samym trzecim kwartale, porównując rok do roku, jest to 13,4% ogółem, w samym budownictwie mieszkalnym 28,6%.
Tak, natomiast ja tutaj zatrzymałbym się na rynku niemieckim, to jest nasz główny odbiorca i tak jak powiedziałeś, 24 rok to był duży spadek o 12,4%, a to jest spadek w porównaniu do załamania w roku 2023, czyli tutaj sytuacja wyglądała dramatycznie. Zresztą nasz eksport na rynek niemiecki malejący też odczuł, czy nasi eksporterzy odczuli spadek w nowym budownictwie, bo w Niemczech większe spadki mieliśmy w nowym budownictwie niż na rynku remontowym w poprzednich sezonach. Pierwsze kwartały tego roku to także spadek na rynku niemieckim, bo mamy spadek o 4,9% w pierwszym kwartale, o 3,9% w drugim kwartale i dopiero ten trzeci kwartał to jest ożywienie. Tak jak powiedziałeś, bardzo duże, bo 13,4% dla całego budownictwa, a w przypadku budownictwa mieszkalnego prawie 29%, w przypadku budownictwa niemieszkalnego prawie 2%. Natomiast to jest
Rozumiem, że startowaliśmy z niskiego pułapu, że tak powiem.
to raz, a dwa, nie widzimy tutaj tego zjawiska takiego jak we Francji, że już od trzech, że to już jest trzeci kolejny kwartał ze wzrostem i trzymamy kciuki oczywiście, żeby to był, żeby trzeci kwartał 2025 roku w Niemczech był pierwszym z wielu kwartałów wzrostu oczywiście. To jest istotne i dla niemieckiej gospodarki, i dla niemieckich producentów stolarki, i dla polskich producentów i eksporterów stolarki również, także oby to było faktycznie trwałe ożywienie, ale na razie mówimy tylko o pierwszym kwartale takiego wzrostu dynamicznego, owszem, natomiast czy to będzie zjawisko, tak, to dopiero się przekonamy.
Stały trend, tak.
I trzeci kraj, to jest też ciekawe, jeśli chodzi o wydawane pozwolenia, to jest Polska. Tak, więcej wydawanych pozwoleń w 2024 roku było w Polsce niż w Hiszpanii, niż w Holandii, niż w Belgii, niż we Włoszech. To jest ponad 40 milionów metrów kwadratowych powierzchni użytkowej łącznie w obu segmentach, w mieszkaniowym i w niemieszkalnym. I tutaj akurat jeśli chodzi o Polskę, to jest też zupełnie inny obraz niż to miało miejsce w przypadku Francji i Niemiec, ponieważ my mieliśmy duży spadek w roku 2023, pod koniec 2023, dokładnie od września 2023 i przez cały 2024 rok mieliśmy duży wzrost w budownictwie mieszkaniowym. To był wzrost liczby rozpoczynanych budów na poziomie 23-24%. I 25 rok to jest niestety wyhamowanie. Widać to w każdym z trzech początkowych kwartałów, bo w pierwszym kwartale dla budownictwa mieszkalnego i niemieszkalnego łącznie minus 1,2%, w drugim kwartale minus 10,7% i w trzecim kwartale minus 2,4%. Także Polska akurat, my jesteśmy w takim momencie, jeśli chodzi o budownictwo mieszkalne, zwłaszcza to widać, w którym właśnie wchodzimy w fazę, czy weszliśmy w fazę większej sprzedaży okien i drzwi ze względu na to, co się działo w 2024 roku i rozpoczynane budowy, ale z kolei dane z 2025 roku i wydawane pozwolenia i rozpoczęte budowy 2025 roku sugerują, że pod koniec 2026 i pewnie w 2027 ten rynek nowego budownictwa w Polsce będzie słabszy niż właśnie w tym roku 25 i pierwszej części 26.
Więc tym bardziej oczy producentów branży okienno-drzwiowej są skierowane za granicę
Albo
wobec tych prognoz.
Albo na rynek remontowy oczywiście.
Przechodząc do kolejnych w kolejności największych krajów, jeśli chodzi o pozwolenie na budowę w Unii Europejskiej, Hiszpania, 24 do 23 roku, Hiszpanie ponad 25% wzrost. Natomiast znowu dynamika tego roku. Pierwszy kwartał 11,7% do przodu. Drugi kwartał 6,1%, ale z kolei ten trzeci kwartał, o którym wspominaliśmy, że jest udany, jeśli chodzi o Francję, jeśli chodzi o Niemcy. Tutaj w Hiszpanii delikatne wyhamowanie 1,9%, ale myślę, że to chyba trochę podobny case do naszego, prawda?
Tak, z lekkim przesunięciem, ale widać, że 24 był dobry, jeśli chodzi o branżę, o rynek hiszpański. 25 początek jeszcze też, ale też przyszło to osłabienie tak jak w Polsce. W Polsce troszkę wcześniej, natomiast widzimy tą dynamikę ujemną w przypadku Hiszpanii także w trzecim kwartale tego roku.
Po Hiszpanii mamy rynki Beneluxu, czyli Holandia i Belgia. Holandia 24 do 23 roku 10,7% na plusie, Belgia ten sam okres z kolei 13% na minusie, więc tutaj nie można powiedzieć, że te rynki są identyczne, natomiast jeśli chodzi o ilości metrów kwadratowych powierzchni, na której są wydane pozwolenia, są podobne, bo te kraje też wielkościowo są podobne. Natomiast jeśli chodzi o dynamikę poszczególnych kwartałów, no to tutaj w Holandii widzimy pierwszy kwartał 2025 roku 32% spadek, drugi kwartał 34,2% spadek, no i trzeci kwartał również słaby, dwucyfrowy spadek minus 13,7. Belgia w tym samym czasie też spadki, aczkolwiek mniejsze. Pierwszy kwartał minus 17, drugi kwartał minus 8,3, natomiast trzeci kwartał 25 roku w porównaniu do 24 roku, do tego kwartał do kwartału 4,4% na minusie.
I to niestety są złe wiadomości, bo oba kraje są dużymi odbiorcami stolarki z Polski i za kilkanaście miesięcy w nowym budownictwie tam może spaść popyt. Szczególnie ciekawa historia jest w przypadku Holandii. Holandia to jest kraj, w którym mimo tych trudności eksportowych, które polscy producenci mają w ostatnim czasie, to Holandia rosła bardzo, bardzo fajnie. Tam dynamiki wzrostu były jednymi z najwyższych, jeśli nie najwyższe wśród tych wiodących odbiorców. Natomiast te spadki ponad 30% w pierwszym półroczu i kilkunastoprocentowy w trzecim kwartale pozwalają niestety snuć takie wnioski, że za kilkanaście miesięcy odczujemy to, co się w tej chwili w nowym budownictwie w Holandii dzieje. Negatywnie oczywiście odczujemy.
I na koniec zostawiliśmy sobie ciekawy case. Jeden kraj spoza Unii Europejskiej, który, jak się okazuje, gdyby należał do Unii Europejskiej, byłby największym krajem, jeśli chodzi o ilość metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, jeśli chodzi o wydane pozwolenia na budowę. Jest to Turcja. Turcja, która w całym 2024 roku wydano tam pozwolenia na budowę budynków o łącznej powierzchni 115 milionów metrów kwadratowych, nieco ponad 115 milionów, co przy największej w Unii Europejskiej Francji,
Prawie 63 miliony.
prawie 63 miliony, no to nie jest dwa razy więcej, ale niewiele brakuje, że tak powiem. Więc tutaj Turcja rzeczywiście ogromnej ilości, jeśli chodzi o budownictwo.
I ożywia się sytuacja w Turcji, bo po słabym 24 roku i pierwszym kwartale tego roku, minus 12 w 24, minus 19,5 w pierwszym kwartale tego roku, drugi i trzeci kwartał duże ożywienie, plus 59,6% w drugim kwartale i plus 38,5 w trzecim kwartale. Także tam się będzie działo za kilkanaście miesięcy, jeśli chodzi o stolarkę i nowe budownictwo.
No, tak, więc w Turcji inwestycje. Widać, że tamtejsze budownictwo odbija się, natomiast my sobie przejdziemy już do liczby odcinka, którą w 43. odcinku podcastu Plusy Minusy jest wartość 0,5, czyli 0,5%. I co ta liczba oznacza?
Tak, i to się fajnie łączy z tym, o czym mówiliśmy przed chwilą, czyli o pozwoleniach w pewnym kraju. 0,5% o tyle wzrosła liczba okien z tworzyw sztucznych wytworzonych w Niemczech w trzecim kwartale 2025 roku, w porównaniu do trzeciego kwartału roku 2024 oczywiście. I ciekawe, że chcemy to podkreślić, że nastąpiło takie lekkie ożywienie. 0,5% to nie możemy mówić o jakimś hura optymizmie, zwłaszcza po tych spadkach, które mieliśmy w poprzednich i kwartałach, i latach. Natomiast faktycznie sytuacja wygląda tak, jak właśnie w nowym budownictwie w Niemczech, chociaż to się nie łączy, ale po słabych poprzednich latach i po słabych i spadkach w dalszym ciągu w pierwszym i drugim kwartale tego roku, w trzecim kwartale wreszcie widzimy kolor zielony, a nie czerwony, jak to było w poprzednich okresach. I żeby wskazać dokładnie, jaka to jest wartość, 2 370 000 okien z tworzyw sztucznych, tyle wytworzono w Niemczech właśnie w trzecim kwartale 2025 roku i właśnie to jest o 0,5% więcej niż w trzecim kwartale 2024 roku. Natomiast po trzech kwartałach produkcja na poziomie 6,5 miliona sztuk okien z tworzyw sztucznych to jest minus 1,6% rok do roku.
Tak, jest to największy segment, jeśli chodzi o produkcję okien za naszą zachodnią granicą. Może rzut oka, jak to jeszcze wygląda w innych poszczególnych segmentach. Okna drewniane 410 tysięcy sztuk, trzeci kwartał. Mówiliśmy o tym, że 2 miliony 370 tysięcy sztuk okna z tworzyw sztucznych. Drewniane 410 tysięcy, okna aluminiowe
Niecałe 400.
niecałe 400 tysięcy i okna stalowe, no to 30 tysięcy, to jest najskromniejsza wartość.
Tak. Tak, to jest nisza. I tam mieliśmy spadek największy, bo ponad 11%, a łącznie ten trzeci kwartał w przypadku produkcji w Niemczech dla okien zamknął się spadkiem na poziomie 0,7%, czyli mimo wzrostu w największym segmencie w całości branża okienna niemiecka zanotowała tak, minimalny spadek do 3 milionów 190 do 3 milionów prawie 200 tysięcy sztuk okien.
Minimalny plus. Mhm. Łącznie po trzech kwartałach produkcja okien w Niemczech też jest niższa. No 2,3%, konkretniej 8 milionów 900 tysięcy sztuk, około 8 milionów 900 tysięcy sztuk. Tak więc jak widzimy na podstawie tych wyników po trzech kwartałach w porównaniu do roku ubiegłego trudno doszukiwać się wielkiego ożywienia. Natomiast może gdzieś na osłodę delikatną ten wynik okien z tworzyw sztucznych, delikatny plus to i delikatna osłoda dla producentów niemieckich, natomiast jeszcze nie możemy mówić o ożywieniu jak najbardziej.
Dokładnie tak. Szukamy pozytywów w tym trudnym czasie, który już od w zasadzie 3-4 sezonów dotknął branżę europejską, niemiecką bardzo głęboko, więc jeśli jakieś pozytywy się pojawiają, to też chcemy o nich komunikować, ale nie w takim kontekście, że nagle przyjdzie wielkie ożywienie. Wiemy dokładnie, że branża niemiecka jest w dalszym ciągu w głębokim kryzysie i po trzech kwartałach nadal mamy spadek. To jest niewielki spadek, ale jednak produkcja jest niższa niż już w słabym 2024 roku.
Tyle o sytuacji z rynków zagranicznych. Przejdziemy sobie teraz do firmy odcinka. W tym odcinku podcastu Plusy Minusy powiemy sobie o firmie Profiline.
Tak, firma Profiline z Szalejowa Górnego to jest, powiedziałbym, średniej wielkości producent stolarki i z tworzyw sztucznych, i aluminiowych w Polsce. I mamy wyniki po trzech kwartałach 2025 roku, czyli dosyć świeże, jeszcze nie zamykające całego sezonu, ale są bardzo interesujące i warto o nich powiedzieć. Oczywiście w odniesieniu również do tego, co było w poprzednich sezonach.
Profiline działa na rynku od 13 lat, jest stosunkowo młoda. Przejrzyjmy sobie wyniki przedsiębiorstwa w ostatnich latach. Tak dla porównania, przychody w 2021 roku 51 milionów złotych.
I to był pierwszy rok, w którym firma przekroczyła tą granicę 50 milionów złotych.
Za ciosem poszła w 2022 roku. Wtedy przychody ze sprzedaży stolarki wyniosły 67 milionów 100 tysięcy złotych. No i to, trzeba przyznać, to był rekord na razie jeszcze niedościgniony, ponieważ w 2023 roku przyszedł spadek do podobnego poziomu jak w 2021, 51,5 miliona złotych. No i 2024 rok, ostatni rok, za który mamy pełne dane, również nieco ponad 51 milionów złotych, 51, konkretnie 51 milionów 23 tysiące 275 złotych i no był to delikatny spadek rok do roku 0,9%.
Tak, dużo bardziej niepokojący był spadek rentowności firmy, bo jeszcze w 2023 roku ta rentowność była na poziomie 7,8%. Firma zarobiła na czysto ponad 4 miliony złotych przy, przypomnijmy, 51,5 miliona złotych przychodu ze sprzedaży. 24 rok to zjawisko dotknęło wiele firm z naszej branży. Mówiliśmy o tym w trakcie Ogólnopolskiego Forum Stolarki. Dotknęło także firmę Profiline. Zysk netto na poziomie minus 369 tysięcy złotych, czyli strata netto na poziomie 369 tysięcy złotych i rentowność sprzedaży netto ujemna minus 0,7%. Natomiast tutaj szukamy też pozytywów i widzimy, że po trzech kwartałach 2025 roku ta rentowność jest nieco poprawiona. Jest na plusie to przede wszystkim. Nie jest na pewno zadowalająca dla zarządzających firmą, ale po 2024 roku to już jest dobry kierunek. I teraz właśnie możemy powiedzieć konkretnie o tych wynikach 2025 roku, po trzech kwartałach 2025 roku.
No to twarde dane, skoro poprosiłeś o trzy kwartały 2025 roku, to sobie Przytoczmy. Przychody ze sprzedaży 36 149 615 zł. Nieco ponad 36 milionów, można tak to ująć. Zysk netto 205 916 zł i co za tym idzie rentowność sprzedaży 0,6% na plusie. Tak jak powiedziałeś, nie jest to imponujący wynik, nie jest to jakieś duże wartości, natomiast plus jak najbardziej, plus jest taki, że to jest plus.
Tak, już na plusie.
O, może w ten sposób.
Tak, tak.
Zeszliśmy z tej ścieżki ujemnej rentowności, udało się znowu wyjść na powierzchnię a to jest, przypomnijmy, to są 3 kwartały, więc jeszcze został ten czwarty kwartał, który często jest dla producentów udany i stosunkowo podnosi wynik za dany rok. Nie wiem, czy tak będzie w tym przypadku, natomiast można spodziewać się, szacując generalnie przychodu za rok w okolicach tych 50 milionów złotych, które firma osiągała w ostatnich latach.
Tak, z prostego przeliczenia i z sezonowości w naszej branży wynika, że to może być około 50 milionów złotych, ale tego nie wiemy oczywiście. Czwarty kwartał rzeczywiście jest udany dla naszej branży, jeśli chodzi o przychody. Czy jest udany, jeśli chodzi o zyskowność i te wskaźniki rentowności, to różnie to bywa. Z całą pewnością jednym z celów, zdziwiłbym się, gdyby tak nie było. Przypuszczam, że jednym z celów firmy na 26 rok to jest praca nad rentownością i nad poprawą tego wskaźnika. I myślę, że to jest cel, który będzie przyświecał wielu firmom w naszej branży, bo ostatnie sezony pod tym względem były bardzo, bardzo słabe. Po dobrej rentowności w 22 roku, 23, 24 rok to był zjazd większości, zdecydowanej większości firm z naszej branży i miejmy nadzieję, że 26 rok i w przypadku firmy Profiline, i w przypadku całej naszej branży to będzie rok, w którym będzie rosła nie tylko sprzedaż, ale będzie także będą rosły zyski tych firm. Bo to sobie powiedzmy otwarcie, jeśli firmy nie zarabiają, nie mogą inwestować w swój rozwój, czy w nowe technologie, czy w szkolenia, a myślę, że to będzie jedna z głównych przewag konkurencyjnych polskiej branży, może być jedną z głównych przewag konkurencyjnych polskiej branży w kolejnych latach, ta innowacyjność i produktowa, i jeśli chodzi o innowacyjność zarządzania naszej branży, bo te przewagi kosztowe powoli się kończą, więc potrzebujemy kapitału na to, żeby zainwestować i zbudować tę przewagę. Życzymy tego całej branży.
I ja dołączam się do tych życzeń. Dbajmy o to, żeby nie tylko sprzedaż rosła, ale również i przede wszystkim rentowność, żebyśmy na tym zarabiali, żebyśmy się rozwijali i tego sobie i Państwu życzę w tym 43. odcinku podcastu Plusy Minusy.
W pierwszym odcinku w 2026 roku.
Dokładnie, więc dzisiaj staraliśmy się szukać pozytywów i oby taki był też ten rok. Za dzisiaj dziękujemy serdecznie, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.